Cześć, dzisiaj nagram dla Was 5 faktów o mnie. Pierwszy. Mam 11 lat. Drugi. Urodziłem się 2007 roku, 6 sierpnia. 3. Urodziny mam 6 sierpnia. Czwarty fakt. Mam rodzeństwo, siostrę. Piąty fakt. Ogólnie to może tych faktów będzie trochę więcej, ale teraz jest piąty. Piąty. Piąty, piąty, piąty. Piąty dzisiaj teraz jest. Kiedyś, jak grałem w piłkę na meczu, uderzyłem mocno w słupek z całej siły, piłka się odbiła i sam siebie znokautowałem. Szósty. Jakbyście chcieli wiedzieć, gdzie grał w piłkę, to piłkę. Kamerzysta, gdzie piłka? A tu. Nie, to nie to. Tu, a tu. Mam taką piłkę, jest trochę flag. A pokazać wam moją bramkę? To jest moja bramka. Tam jest jedno okienko, a tu jest drugie okienko. Ogólnie to bardzo bym chciał dostać jakiś statyw, bo nie musiał z aparatem latać co chwilę, tak jak Pershingi. Mam dwa pieski. Kurde. Jeden poszedł się załatwić. O! Tu jest pierwszy piesek, a drugi już prawie zasypia. Tu jest drugi piesek. Właśnie moja mama coś do mnie powiedziała, ale nie za bardzo to rozumiem. Więc trochę kijowo. Dziewiąty fakt chyba to taki, że 3 dni temu zbiłem lusterko. Więc tak trochę kijowo, nawet wam pokażę, od czego zbiłem. Idziemy, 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 idziemy. Od tego gówna. Więc mam miejsce do zabawy, więc też wam pokażę, jeśli flash będzie dosyć widoczny. Jest to takie oto miejsce.